Kategorię A po trzech etapach. Na miejscu trzecim klasyfikacji generalnej kategorii A Wiktor Łyszczarz, Subaru AZS UEK. Na miejscu drugim Daniel Formela, Trek Gdynia. I na miejscu pierwszym Piotr Wilk, Dobre Sklepy Rowerowe Autor. Kategoria A, klasyfikacja generalna Road Trophy 2012. Wiktor Łyszczarz, Daniel Formela i Piotr Wilk. No właśnie, więcej uśmiechów. Brawo.
Mogliby jechać.
Klasyfikacja generalna, kategoria B. Miejsce trzecie Jarosław Michałowski, Apator Rektor Soges, Zielona Góra. Miejsce drugie Paweł Więdlocha, Dobre Sklepy Rowerowe Autor. I miejsce pierwsze Tomasz Jajonek, Dobre Sklepy Rowerowe Autor. Kategoria B. Miejsce trzecie Jarosław Michałowski, miejsce drugie Paweł Więdlocha i miejsce pierwsze Tomasz Jajonek. Te studenckie to jest czeska czekolada. Najlepsza zresztą. I to jest dowód, że jednak jechałem przez Czechy. Dziękujemy. Kategoria B. Teraz mamy kategorię C. Miejsce trzecie Piotr Wrona. Miejsce drugie Jerzy Rosa. I miejsce pierwsze Janusz Banasiak. Zacięta walka, zresztą jak w każdej kategorii. Na miejscu trzecim Piotr Wrona, na miejscu drugim Jerzy Rosa i na miejscu pierwszym Janusz Banasiak. Klasyfikacja generalna, kategoria C. Brawo, gratulujemy.
W kategorii D klasyfikacji generalnej na miejscu trzecim Waldemar Socha, Bajkeholicy. Na miejscu drugim Stanisław Radzik, również Bajkoholicy. I na miejscu pierwszym szukający sponsora Bogusław Kramarczyk. Miejsce trzecie Waldemar Socha, miejsce drugie Stanisław Radzik i miejsce pierwsze Bogusław Kramarczyk. Kategoria D. Do góry uśmiechy. W końcu jest z czego się cieszyć. Nie mogło być takiej pogody wczoraj. Drogi obeschły, pojechalibyśmy sobie na Słowację. No cóż. Kategoria E. Miejsce trzecie. Andrzej Galubiński, TTC Jadę Toruń. Miejsce drugie Józef Bułka, Old Boy Rajcza. I miejsce pierwsze Henryk Bryś, Skalnik Gracze Opole. Old Rajcza. Zapraszamy na Rajcze, tak. Miejsce trzecie Andrzej Galubiński z Torunia. Miejsce drugie Józef Bułka z Rajczy oczywiście. I miejsce pierwsze Henryk Bryś, Skalnik Gracze Opole. Gratulujemy. Kategoria E. Taka tylko krótka dygresja. Wczoraj ustaliliśmy na spotkaniu, że zwiększamy ilość kategorii. Będzie tak zwane M plus, tam nie będę mówił, która liczba, ale będzie jeszcze kategoria starsi, czyli 70-latkowie. Dodatkowo. Brawo, brawo. Mam nadzieję, że wielu z nas do tej kategorii będzie jeszcze jeździć. Najmłodsi panowie, kolejność jest zupełnie identyczna, więc <clears throat> poproszę Piotra Kukle z Road Marathon Team, miejsce trzecie, miejsce drugie Marcin Cielepak oraz miejsce pierwsze Adam Koryczan. Byście się panowie dogadali. Kategoria H, najmłodsza, Piotr Kukla, Marcin Cielepak i Adam Koryczan.
Gratulujemy najmłodszym. Dzielnie walczyli, nie było ich zbyt wiele, ale liczy się chęci, ambicja i wysiłek. Dziękujemy. No i kategoria K1. Na miejscu trzecim Ilona Biczewska, Polar Nutrax Team. Brawo dla kobiet. W końcu jakiś przejaw radości. Na miejscu drugim Katarzyna Orłowska. Szukamy sponsora. Są punkciki dla drużyny. I miejsce pierwsze Beata Kalemba, Polar Nutrax Team. Gratulujemy dziewczynom. Wyścig etapowy to nie taka prosta sprawa. Tym bardziej gratulacje.